Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry Symulator Farmy 2016. W dzisiejszym odcinku czekają Was po raz pierwszy w tej grze żniwa. Po raz pierwszy, w sensie po raz pierwszy w tej serii. Z tej gry jeszcze nie robiłem tutaj żniw, a jest to, myślę, znaczący punkt w tej serii. Powinien być to znaczący punkt, czyli skulminowanie większości moich wcześniejszych, albo wszystkich moich wcześniejszych prac polowych, czyli żniwa właśnie są tą kulminacją, tym ostatecznym etapem prawie, że mojej tutaj pracy. No więc tak, podjechałem już tutaj z kombajnem na pole, jest to pole z pszenicą, na którym to prezentuję większość czynności. No i dobra, chyba od razu przejdę do pracy. Kombajn się tu w żaden sposób nie rozkłada, jedyne co muszę zrobić to włączyć, opuścić i włączyć header. No i mogę już rozpocząć koszenie. Jak widać jest taka, no trochę słabo widoczna, ale jest animacja wciągania tego zboża przez header do wnętrza kombajnu. A tutaj sobie już czeka ciągnik z przyczepą oczywiście, bo muszę gdzieś to ziarno wysypywać. Z tyłu no jest jakaś animacja wysypywania słomy, jak widać. Słoma się też tutaj z tyłu usypuje. Zaraz wysiądę i zobaczę, jak wygląda w ogóle ściernisko w tej grze. Akurat kombajn, jaki tutaj mam, to jest jeden z mniejszych w tej grze, a być może i najmniejszy, jaki jest dostępny w grze, a przynajmniej najtańszy chyba. Wygląda jak kombajn John Deere'a, moim zdaniem wygląda trochę jak kombajn John Deere'a, ale nie jest to John Deere, nie jest ten kombajn w żaden sposób licencjonowany, gdyż w tej grze w ogóle nie ma kombajnów licencjonowanych, niestety. Zrobiłem już jeden przejazd, jak widać w prawym dolnym rogu jest poziom napełnienia zbiornika, który wskazuje 18%. Po jednym takim przejeździe oczywiście tutaj pole było w pełni nawożone. Niestety, jak widać, tutaj jest dużo <laughs> poniszczonego, tej pszenicy jest dużo poniszczone, bo ja jak tutaj nawoziłem, to no niezbyt równo jeździłem, co sprawiało, że ścieżki technologiczne poniszczyły mi tutaj dość sporo upraw, o jak widać te ścieżki technologiczne tutaj są. No niestety, trudno się mówi. Trochę mi poniszczyły, ale i tak tutaj powinienem wystarczającą liczbę tego zboża, tego ziarna uzyskać. Zresztą tutaj ja i tak nie mam na celu zarabiania, tylko i wyłącznie, aby sobie tak dla przyjemności pograć w tej grę i żeby ją zaprezentować. I słuchajcie, przejdę może do bardzo dużej, bardzo naprawdę dużej informacji, o której Tak jakby omówienie zajmie mi być może i cały odcinek, albo jego połowę, zobaczy się. Tak więc będzie zmiana w nazwie symulatora farmy, mianowicie w następnej części. Generalnie zmieniło się, słuchajcie, bardzo dużo. Dla niektórych być może na gorsze, bo na pewno pewne rzeczy się zmieniły na gorsze. No ale dobra, zaraz wytłumaczę, o co chodzi, tylko moment, wysiądę, żeby zobaczyć, jak się prezentuje ta słoma, co leży na polu oraz ściernisko, no te rżysko tutaj. No słoma niestety, jak widać, wygląda słabo. Wygląda okropnie moim zdaniem, te placki jakieś takie dziwne są, jak w Farming Simulatorze 2011 wręcz. No akurat ściernisko jeszcze tak sobie okej wygląda. Tylko nie wiem, czemu to tak wszystko faluje po cholerę. Od kiedy tak faluje te całe ściernisko, te rżysko? Ja nie wiem. Dobra, kontynuuję koszenie. No więc tak, słuchajcie, jest dużo zmian. Zmiany spowodowane są zmianą wydawcy tej gry. Wcześniej jej wydawcą była firma Techland. Teraz jest to Cenega, co zresztą zostało oficjalnie ogłoszone na oficjalnym profilu facebookowym tej gry, jak również ogłosił to jeden z twórców tej gry, czyli Araulen, więc generalnie do tego wpisu, który wszystko wyjaśnia na oficjalnym profilu facebookowym tej gry, no link do tego wpisu znajdziecie w opisie do filmiku, jak i również do wszystko wyjaśniającego filmiku Araulena. Do niego również znajdziecie link w opisie do filmiku. Generalnie o co chodzi? Otóż Techland, jak się dowiedzieli być może ci, którzy śledzą troszeczkę tak jakby te gry rolnicze, co wychodzą, to Techland zapowiedział niedawno nową grę, czyli Symulator Farmy 17 Pure Farming. Ale o niej opowiem więcej w następnym odcinku z serii pierwszej z Farming Simulatora 15, bo to jest taka seria informacyjna. No ale generalnie Techland zapowiedział swoją taką nową grę rolniczą, którą będzie tworzył z zupełnie nowym studiem. No i właśnie wynikiem tego, że zachciałem się jakiejś nowej gry rolniczej tworzyć, tego właśnie Symulatora Farmy 17, tego właściwie Pure Farming go powinienem nazywać, bo będzie nowa gra, ale mówię o niej powiem więcej w serii pierwszej, no to jakoś Techland zajął się nią, to zaprzestał współpracy z twórcami właśnie tego tutaj symulatora farmy, no czyli Farm Experta. I właśnie teraz tę grę przejął inny wydawca, również bardzo znany polski wydawca, czyli Cenega.
I co to, no właściwie teoretycznie dla większość osób może pomyśleć, o zmiana wydawcy, Wielkie Michalo, okej. No właśnie nie, nie jest to jakieś byle co, bo znacząco wpłynie to na całą grę. Mianowicie, zapowiedziano już następną część serii, czyli taką, która się ukaże 2 września, bo 2 września właśnie wyjdzie kolejna część, tak jakby tego symulatora farmy, czyli Farm Experta. Będę mówił bardziej na to teraz Farm Experta. 2 września wyjdzie Polska Farma 2017. I co to jest? Część z Was może już się to obiło uszy, części nie. Więc 2 września wyjdzie nowa część tego tutaj, co ja teraz gram w Symulatora Farmy 2016, czyli Farm Experta. Z tym, że będzie się ona nazywać Polska Farma 2017. To są te zawiłości z tytułami związane ze zmianą wydawcy. Prawa do tego tytułu ma Techland, więc Cenega musiała nadać inny tytuł. No i 2 września się ta nowa część ukaże i w Polsce, i również jednocześnie na świecie. Z tym, że na świecie będzie się to nazywać Farm Expert, ale w Polsce to będzie Polska Farma 2017 i to będzie następna część tej gry. No okej, ale przejdźmy do najgorszego. Mianowicie, przez to, że Techland tak jakby porzucił ekipę, która tworzyła tą grę, to wiele planów niestety tak jakby poszło do kosza, czy zostało... No dobra, zaraz powiem, o co chodzi. Mianowicie, w symulatorze Farmy 2016 miał być multiplayer, miał być modding. On od początku wiadomo, bo że on nie będzie na premierę, twórcy mieli go dodać później w aktualizacji do tego, co ja właśnie teraz tutaj gram w symulatora Farmy 2016, lecz multiplayera i moddingu ostatecznie nie będzie. On miał być dodany w aktualizacji, ale przez zmianę wydawcy pokrzyżowane zostały plany i tak jak miały zostać dodane do tej gry, właśnie w aktualizacji, tak nie zostaną dodane niestety w ogóle. Pojawią się dopiero właśnie w Polskiej Farmie 2017, czyli kolejnej części, która no debiutuje już niedługo, niedługo, czyli 2 września. I jest też jeszcze jedna sprawa, mianowicie patch czerwcowy bodajże, który wyszedł do tej gry, który wprowadził trochę nowości, między innymi tą zupełnie nową fizykę gleby. To są też zawiłości związane z tym patchem, bo nie wiadomo, czy Techland coś tam, czy w ogóle nie wiem, o co dokładnie chodzi z wydawcami, ale chodzi o to, że być może ten patch zostanie cofnięty. Wynika to z jakiejś tam umowy z wydawcą, coś tam, ja nie wiem, słuchajcie, o co chodzi, ale to tak, coś jakiś tam wydawca narzucił, być może narzuci od góry, że ten patch czerwcowy będzie musiał zostać cofnięty. I tu jest właśnie lipa.
Bo ten patch czerwcowy był dość duży. Właśnie dodawał tutaj tą nową fizykę, bo wcześniej ona tutaj była taka sobie, a ten patch czerwcowy ją zmienił moim zdaniem dość znacząco. No i nie wiadomo, to jest jeszcze, mówię, to jest nie wiadomo. Może cofną patch, może nie cofną. Ale generalnie to, co ten patch dodał, znajdzie się jak coś dopiero w tej następnej części, czyli w Polskiej Farmie 2017. Więc słuchajcie, generalnie tak. Jak ktoś ma teraz zamiar kupować Symulator Farmy 2016, to nie wiem, czy nie lepszym pomysłem byłoby się wstrzymać i kupić właśnie dopiero Polską Farmę 2017, która ukaże się 2 września. Jak coś, link do kupienia, czyli do zamówienia przedpremierowego, bo już można tę grę zamówić przed premierą, czyli płacicie teraz, dostajecie na premierę, tak to działa. Link właśnie znajdziecie w opisie do filmiku na którejś tam stronie. Generalnie to jest taka, słuchajcie, ja tak po prostu uważam, że no jak nie macie za dużo pieniędzy, to i w miesiąc czasu wytrzymacie, to no moim zdaniem jednak lepszym pomysłem byłoby nie kupowanie Symulatora Farmy 2017, w którym, mówię, być może będzie ten patch cofnięty, być może nie, a jak on zostanie cofnięty, to w tej grze będzie trochę wtedy lipa. Dobra, już może opróżnię ten kombajn, nawet że nie jest cały, ale już go opróżnię. W sensie zbiornik. I właśnie też w tym symulatorze Farmy 2016 nie będzie multiplayera, nie będzie moddingu, nie będzie wielu innych rzeczy, które były zaplanowane, jakichś tam poprawek, usprawnień, w sensie, żeby obciążniki działały, żeby no generalnie jeszcze miało być sporo zmian wprowadzonych w aktualizacjach właśnie do tego symulatora Farmy 2016, ale w związku z zawiłościami, ze zmianą wydawcy, ten plan został porzucony i generalnie symulator Farmy 2016 zostanie porzucony na rzecz właśnie polskiej Farmy 2016, która to właśnie dopiero wprowadzi te zmiany właśnie w postaci multiplayera, moddingu, szklarni chyba i tej fizyki gleby, jeżeli tutaj zostanie, jeżeli ten patch zostanie cofnięty, bo nie wiadomo jeszcze jak to będzie. Tak więc moim zdaniem, jak już ktoś chce kupować, to niech nie kupuje na razie, niech się wstrzyma do polskiej Farmy 2016, aż wyjdzie, bo to będzie po prostu bardziej opłacalne moim zdaniem. Jak już ktoś kupił symulatora Farmy 2016, to co mogę powiedzieć? No, lipa trochę, nie?
Miał być modding, miało być multiplayer, tak było napisane na pudełku gry. Może zostać ta fizyka gleby cofnięta, kto wie, no lipa, słuchajcie, ale generalnie no nikt nie przewidział, że tak będzie, że się wydawca zmieni. Wydawca też podobno firmę poinformował, co tworzy tę grę, prawie że w ostatniej chwili, więc musieli porzucić cały plan i podporządkować się tak jakby nowym warunkom. Więc nie ma teoretycznie co ich winić. Jak ktoś już kupił właśnie Symulator Farmy 2016, no to no co mogę powiedzieć? Trudno, szkoda właśnie, że tak to się potoczyło. Bo teraz naprawdę rozsądniejsze byłoby po prostu kupienie polskiej farmy 2017. Bo tam dopiero będzie multik, modding i wiele innych zmian. Zresztą rozmawiałem właśnie z Araulenem, czyli twórcą tej gry. No, ma być tam trochę zmian wprowadzonych, które no, sprawią, że to będzie pełnoprawna następna część. Mają dojść nowe licencje. Co ma być poprawiona? Grafika ma być, słuchajcie, poprawiona. Optymalizacja też ma być podobno naprawiona. Być może znacząco, być może nie, przekonamy się. Zwłaszcza ta sprawa z optymalizacją to jest moim zdaniem jedna z najbardziej ciekawych, więc optymalizacja ma być naprawdę poprawiona. Co tam jeszcze ze zmian? No wiele różnych pierdółek ma być poprawionych, tak jak powiedziałem, z tymi... Przedni tuz ma w końcu działać poprawnie, ma być rozdzielenie tylniego i przedniego tuza. O kurde, no zapomniałem już, jakie ma być nowości, ale ma być trochę tych nowości dodanych. Generalnie parę odcinków temu prosiłem was, żebyście napisali w komentarzu jakieś tam rzeczy, które waszym zdaniem są w tej grze do poprawienia, które jakieś tam błędy, jakie napotkaliście, czy coś. Ja to zebrałem mniej więcej, plus pisałem też na bieżąco to, co ja wyłapałem i udało mi się stworzyć dość długą listę zmian, poprawek, niedoróbek, błędów, rzeczy irytujących, jakie są w tej grze. I tą listę przesłałem właśnie twórcom. I mam nadzieję, że część, a właściwie duża część z tych rzeczy zostanie poprawiona, naprawiona. Ja przeróżne, słuchajcie, takie błędy, niedoróbki, jakie tylko wyłapałem, czasami dość szczegółowe. Ja wszystko tam napisałem na tej liście, im przesłałem i myślę, że duża część, mam nadzieję, że duża część zostanie właśnie poprawiona do czasu właśnie, zostanie poprawiona właśnie w polskiej farmie 2017, no bo już do symulatora farmy 2016, tak jak powiedziałem, w związku ze zmianą wydawcy i tymi zawiłościami nie wyjdzie już żaden patch. Szkoda.
Trochę tak jakby również pokrzyżowało to moje plany, bo planowałem z tej gry zrobić taką no dłuższą serię niż początkowo planowałem. Ale teraz jak patrzę, że i tak Symulator Farmy 2016 nie zostanie zaktualizowany do tych nowości i generalnie, że no mówię, trochę mi to też pokrzyżowało plany, bo myślałem, że ta seria będzie jednak troszeczkę dłuższa niż początkowo zakładałem, ale teraz no skoro Symulator Farmy 2016 i tak może być ta fizyka gleby cofnięta, nie będzie jakichś tam już tych nowości, dopiero ta polska farma wyjdzie i tam będą te nowości i tam warto byłoby je zaprezentować. No to właśnie teraz już nie wiem, co zrobić, słuchajcie, czy kontynuować jeszcze tę serię, czy nie. Nie wiem, jeszcze się zastanowię, jeszcze podejmę właściwą decyzję, czy przestać ją nagrywać i zacząć dopiero znowu, jak już wyjdzie jak wyjdzie ta Polska Farma 2016. Nie wiem, się zobaczy. A, jeszcze w Polskiej Farmie 2016 ma być mapka taka typowo polska, nowa mapka, całkowicie nowa mapka, taka typowo polska. I to jest akurat, myślę, fajna wiadomość. Dobra, żniwa zakończyłem. Z takiego pola, mimo iż był tu nawóz, dużo nawozu, to ile uzyskałem tutaj? 37% napełnienia tej przyczepy. Trochę mało, jeżeli mam być szczery. Trochę mało. No mówię tak, trochę może, słuchajcie, to co mówiłem w tym odcinku było takie chaotyczne. Jak było chaotyczne, to sorry, ale dla mnie też to trochę <laughs> chaotyczne jest. Generalnie, tak wszystko to teraz sobie poukładać w głowie, co to się zrobiło z tą marką. Generalnie jeszcze trochę rzeczy związanych z tymi, a nie, źle jadę, z tymi najnowszymi symulatorami, co teraz wychodzą, bo to też jest trochę zamotane. To podam informację w najnowszym odcinku, w następnym odcinku ze serii pierwszej, bo to jest taka moja główna seria informacyjna. Jak ktoś czegoś nie zrozumiał, co mówiłem w tym odcinku, to o, tak wygląda tutaj opróżnianie przyczepy, jak widać. Jak ktoś coś nie rozumiał tego, co mówiłem, to niech pisze w komentarzu, bo mogłem trochę chaotycznie serio to powiedzieć, no ale jak ktoś to wyjaśni w komentarzu. Jak ktoś by miał jakieś problemy.
Jakieś tam fajne, może informacyjne linki powrzucam w opisie do filmiku. Tak jak powiedziałem, link do filmiku Araulena, który być może lepiej to wyjaśnił niż ja. Link do kupienia właśnie Polskiej Farmy 2017, bo moim zdaniem jednak lepiej poczekać, aż ona wyjdzie i dopiero ją kupić. I ona już będzie miała te rzeczy. Ona będzie dopiero miała te rzeczy, które zostały obiecane w symulatorze Farmy 2016, które by były właśnie, gdyby nie ta zaskakująca zmiana wydawcy, która jednak zmieniła dość dużo. No jeszcze jak coś tam znajdę, a jeszcze też oficjalną taką notkę twórców, która pojawiła się na Facebooku, w której to wszystko jest opisane. Również ją wrzucę do opisu do filmiku, żebyście sobie właśnie przeczytali, jak ktoś jest zainteresowany. Dobra, generalnie jak będą jakieś nowe informacje o tej grze, o tej Polskiej Farmie 2017, to na pewno w jakiś sposób je przekażę. A właśnie, gra będzie na Gamescomie pod koniec sierpnia. Twórcy ją będą prezentować na Gamescomie. Coś tam na pewno się pojawi, jakiś zwiastun, być może jakieś tam gameplaye z tej nowej wersji, informacje jakieś nowe, więc jak coś będzie na Gamescomie, to na pewno jakoś was tam poinformuję. Okej, słuchajcie, chyba w tym odcinku to już będzie wszystko. Zrobiłem tutaj swoje pierwsze żniwa, dzięki czemu mogliśmy zobaczyć, jak to wygląda. Jeżeli wam się ten odcinek podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!